We're back here again, motherfucker. Zobaczmy mem od SpongeBoba.
I'm at the
Czy SpongeBob właśnie doszedł do Krabby Burgera? Jestem... O tak. Piękna melodia. Wojtek codziennie śpiewa tą melodię. Codziennie po sto razy musi. Bo jak tego nie zrobi, to się udusi. Nazwę tego odcinek, nie mam pomysłu nawet na nazwę. Hmm. Nic nie mówiłem. Oj. Tak, Geometry Dash miał C D. Jeszcze dobra muzyka jest nawet. Gdyby taka muzyka była w Geometry Dash, to ja bym grał normalnie, chyba że jest. Nie no, odpalam YouTube playlist. Su- Jestem tutaj, bo to nie... Bo to jest dobre. Dobrze się słucha. Dajcie linka, by the way. Dobra, e, no kurde. No kurde, no.
Siema, siema, o tej porze każdy wypić może, jakby nie było, jest bardzo miło, nie? Normalnie walimy to, co mamy, nie? Tak kminimy, normalnie na lewo to nie zgrzewa, jakby nie było, jest bardzo miło. Wolniej, bo to jest jednokierunkowa, pająk pije od nowa. Dwa łyki były dla filatystylistyki. Trapijemy pod B W A, bo to jest artykuł dwieście dwa, nie? No i spoko, luzik, luzik.
Nie mogę z tego gościa.
Facet z aparatem normalnie sobie jaja kmini. Mówiła Mieszka Miki, że zdjął kolczyki normalnie. Kiedyś był zakuty normalnie w kajdany, ale normalnie dowiedział się od mamy, że go rozkuli, tacy byli mili, że go normalnie wypuścili. <laughs> Jakby nie było, będzie bardzo miło.
Dobra, co tam jeszcze powiesz?
Ja nie wiem, w razie klimacie, o tej porze każdy coś powiedzieć może, nie? Proszę pani, pochodzimy dwa tygodnie, a potem panią opuszczę i się normalnie wezmę rozwód w kościele.
Witajcie w przekazie.
<laughs> Jak się normalnie <laughs> zamieni w aniele.
Dobra, powiedz teraz witamy w Jackasie.
Witamy w przekazie, chłopaki, nie róbcie draki. Pójdźcie to normalnie na internet. Pająk Spider-Man normalnie dalej rozrabia. Jakby nie było, będzie bardzo miło. Jak ktoś zostanie w zęby, to niech go nie boli, bo jest nowy sol, nie?
Ten gość jest z mojego miasta, znaczy był, bo nie żyje. Ech. Ale dobra. Takich ludzi się szanuje. Omega Wojtek face reveal? To rzeczywiście.
Nauczona małpa. Yes. Iggy? Come on, bro. Nie. Nie, zostawcie. Nie. Co mi robi? Iggy, uciekaj, proszę. W tej piosence jest N-word? Nie wiedziałem. What in the fuck?
Wake up. Wake up.
No. No.
Wake up. Wake up.
Ogólnie nie rozumiem kobiet, pisze z jedną na Tinderze, jest cudownie, zapytałem jej, co najbardziej ceni. I odpowiedziała, że szczerość. Potem napisałem, żeby już, już nie odpisuję. Kurde, ciężko. Damn, what the f... Bruh. Ja chcę być, ja chcę być tym grzybem. What the fuck, man? What in the fuck, man? Yo. Let's dance, bitch. Ja, gdybym ja tam był, to bym się screenshotał na tysiąc procent. Po prostu nie mogę uwierzyć, że jego największym bohaterem jest Roblox. Po prostu Roblox, nie? Po prostu Roblox. Moja ulubiona postać Roblox. Ta animatroniki i ta sprawy. Nie mogę znaleźć memów. Ani zakończę na tym. Ani Zaza. Do zobaczenia do następnego mema. Yo!